Dzień dobry, witam na porannym komentarzu. W kalendarzu makro mamy dzisiaj publikację indeksów PMI. Już mieliśmy publikację <clears throat> indeksu Tankan dla Japonii, indeks PMI dla Chin, dla Niemiec o 9:55, dla strefy euro 10, 10:30 z Wielkiej Brytanii, potem 16 dla Stanów Zjednoczonych. <clears throat> Dzisiaj mamy pierwszy piątek miesiąca, ale patrzę, że w kalendarzu ani na jednym, ani na drugim portalu nie ma informacji o tym, że będzie publikacja danych za miesiąc ostatni. <clears throat> Być może jest to związane z tym, że czwartego w poniedziałek mamy święto w Stanach Zjednoczonych, więc publikacja pewnie będzie później. <clears throat> Teraz przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 doszło wczoraj do niewielkiej, ograniczonej korekty, potem rynek wyszedł na kolejny szczyt. <clears throat> Jesteśmy bardzo wysoko, na poziomie 2086. Trzeba byłoby w tej chwili otwierać pozycje długie. <clears throat> Po tak silnych wzrostach w każdej chwili może przyjść korekta. Jeśli by ona nastąpiła, no to oczywiście sygnał pojawi się wtedy, kiedy będziemy mieli przełamanie poziomu 2071. Mamy otwartą drogę do poziomu gdzieś około 2030-2040. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na kontraktach na DAX. Na DAXie mieliśmy wczoraj wybicie w górę z konsolidacji. Prawdopodobnie w perspektywie krótkoterminowej będziemy mieli jakąś realizację zysków po tych wcześniejszych wzrostach. Wsparcie mamy tutaj i tutaj 9650 <clears throat> na rynku polskim. No raczej prawdopodobne jest chyba cofnięcie jeszcze, potem dopiero ruch do góry. Na wykresie euro-dolara mieliśmy z wczorajszego szczytu do dołka dosyć poważne cofnięcie. Wybroniliśmy się na poziomie 1,1035. Tutaj mamy cofnięcie. Wydaje się, że cofnięcie jest korekcyjne, potem w dalszej perspektywie możliwy jest kolejny ruch do góry. Dolar do złotego. Przebiliśmy wsparcie na poziomie 3,98. Możemy mieć dalsze cofnięcie, dalsze umocnienie naszej waluty. Na złocie dotarliśmy do oporu na poziomie 1333, 1335.
7. Myślę, że próba przełamania może się nie udać, w efekcie może być ruch w dół. No i na ropie, to oczywiście tego nie ma. Na ropie mieliśmy wczoraj realizację zysku po wcześniejszych silnych wzrostach. Tutaj mamy ważne wsparcie. Myślę, że w perspektywie krótkoterminowej no, być może jeszcze jakiś ruch do góry. Tutaj mamy ważny opór między 49,15 a 49,25. Przełamanie tego oporu będzie skutkowało tym, że wracamy na ostatni szczyt. Natomiast jeśli się okaże, że odbicie z tego tutaj dołka będzie korekcyjne, czeka nas jeszcze kolejny ruch w dół. I być może dopiero tutaj, po nieudanej próbie przełamania tutaj tego ważnego wsparcia, rozpocznie się trwalszy ruch do góry. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.